Cześć wszystkim, tu Mariusz Majewski, witajcie w kolejnym odcinku Fotografia Inspiruje. Dzisiaj pogadamy o świetle. Bo światło to zjawisko, z którym ma do czynienia każdy z nas. Bez światła nie ma fotografii. <laughs> To stwierdzenie jest tak oczywiste, że chyba nawet nie warto go wygłaszać. Ale... Ale... Właśnie dlatego, że światło traktowane jest jako coś oczywistego, przestajemy je dostrzegać i zwracać na nie uwagę. Początkujący fotograf wie, że na powstanie obrazu jako takiego składa się czas otwarcia migawki, wybór otworu przysłony czy czułości. I wtedy sobie myśli: bam, jestem mistrzem, jestem mistrzem. Później dopiero dostrzega, że światło pełni także funkcję estetyczną. Warto więc przypomnieć zasadniczą rolę, jaką odgrywa światło przy powstawaniu zdjęć. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jakby wyglądał świat bez światła? Hej! Boom! Właśnie tak! Światło to wszystko, co widzimy dookoła nas. Nawet jak postrzegamy świat, zawdzięczamy światłu. Bez światła nie ma koloru, poczucia odległości, nie można powiedzieć, co jest jakiego kształtu. Dzięki światłu możemy zobaczyć, z jakiego materiału zrobiony jest dany przedmiot, nawet go nie dotykając. Więc, co to jest właściwie to światło? To widzialna część promieniowania elektromagnetycznego mająca postać fal o różnej długości. Co? Nie można prościej? Wyobraź sobie fale jako promienie energii, które wpadają prosto do Twoich oczu lub na matrycę aparatu. Fale mogą mieć różne długości. Od wielkości budynku, na przykład fale radiowe, do wielkości atomu, na przykład promieniowanie gamma. Fragment, na który reaguje zmysł wzroku człowieka, ma zaledwie wielkość wirusa. To jest od trzystu osiemdziesięciu do siedmiuset osiemdziesięciu nanometrów. Każdy zakres fal widzialnych przez człowieka jest postrzegany jako różne kolory. Fioletowy, indygo, niebieski, zielony, żółty, pomarańczowy i czerwony. Jeżeli jednocześnie zaświecimy całym zestawem, otrzymamy światło białe. Natomiast jeżeli rozszczepimy światło słoneczne, otrzymamy każdy kolor osobno. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad kolorem przedmiotów? Czy to kostka jest kolorowa, a może światło składa się z kolorów? Zobaczmy.
Boom! Rekord świata. To jest czerwone pole w kostce Rubika, ale zobaczmy, co się stanie, jeżeli ze światła zabierzemy kolor czerwony. Bum! To potwierdza, że kolor tak naprawdę nie żyje w przedmiocie, lecz w świetle. Bez względu na wszystko fotografia to twoja wizja i twoje postrzeganie świata. Porzuć więc tezę, że światło po prostu jest. Naucz się je dostrzegać, a podczas robienia zdjęć podążaj za światłem. Oczywiście zostało nam jeszcze mnóstwo zagadnień do odkrycia, takich jak źródła światła, ich wielkość, kierunek padania, dystrybucja, kontrast, światło dopełniające, ekspozycja, czy kolor i jego znaczenie. Jeżeli chcesz się tego wszystkiego dowiedzieć, koniecznie polub i subskrybuj ten kanał. Bum! Przywal przycisk, zostaw komentarz, a my widzimy się już za tydzień. Wszystkiego dobrego. Co?